Dobrze, Tomku, to nie jest piekarnia.
Koło jedenastej, dwunastej będę.
Ja pierdyle. Dobrze, że gość, kurde, ma refleks. To jest to, oczywiście. V osiem. Jest jeszcze prawdziwa motoryzacja na tym świecie.
Sponsorem odcinka jest Oleje Klimowicz, główny dystrybutor olejów Neste w Polsce.
Sponsorem odcinka jest VISIXON, nowoczesne rozwiązania dla mechaników.
No dobra. Czyli co? Krę... Kręci, ale nie odpala.
No, no, no. Czekaj, nie, on odpali i p, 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 gaśnie od razu.
I P, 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 P. To co? Pokaż, zademonstruj pan trochę coś tak jest. Jestem ciekaw, jak to tam sobie odpali, zgaśnie. Okej. Okej.
Coś takiego.
No, może być coś z paliwem.
A tu był taki zasypiony y, układ paliwa. Y, zaraz, zaraz powiem. No.
Ja się obawiam, że tutaj
Marcin, za chwilę. Dobra? Odzwonię, dobra? Za sekundkę, no. Yy,
czy sobie wtryski nie oberwały.
bo ja jak dawałem do was... Yy, a, jeszcze wcześniej, bo miałem też taką historię śmieszną, co z filtra paliwa kapało na wężyk, pamięta pan?
No, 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 no.
No, taki, no taki też nietypowy był <laughs> problem.
No bo ja, co kapało?
A później pan pytał, kiedy był wymieniany.
Panie Tomku, najlepszy spawaczu świata.
Słuchaj.
Zapraszam tam na lekcję.
Dzisiaj?
Myślałem, że cappuccino od razu.
No dobra, kiedy indziej.
Z czym lekcja? Z czego lekcja?
Yy, nie wiem, co się dzieje, ale moja spawarka jednak, kurde, ledwo żyje.
Radziu, jutro jestem cały dzień w domu.
Dobra, jakbyś mógł podejść, bo chciałbym ją uruchomić w jakiś sposób.
I bo ja jutro rano, rano tylko, rano tylko Radziu jadę do, do powiedzmy
Bo ona nie spa- ona p, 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 pluje.
Rano tylko na chwilę jadę. Eee, koło jedenastej, dwunastej będę.
Dobrze, Tomku, to nie jest piekarnia. Ja pierdyle. Dobrze, że gość, kurde, ma refleks. <laughs>
To było dobre! Showtime!
Ja pierdolę. Powiedz, że kamera nagrywała to.
Ej, to, to było...
Nie, gdyby właściciel nie miał refleksu, a, a laweta byłaby bliżej, to najpierw byśmy uruchomili go, a później blacharkę robili. A chodź się kręcę.
To wypier... To było dobre, no.
A teraz już pan...
To o roczniku, o tym, o PESEL-u mówisz, nie?
Nie, teraz, ter, teraz już pan wie, dlaczego jest najtańszy. Ja pierdzielę, to jest niedozwolone coś takiego zrobić. Nie mógł...
Ja pierdzielę, szkoda, że z tyłu nie stało jakieś Porsche.
Nie powinien tego odpuścić.
O kurde, no.
Dobra, wsiądźmy do środka i wjeżdżamy na podnośnik. Bo szkoda tego. Nie, wsiądź do środka. Ta.
Wsiądź, Radek cię upchnie.
Okej.
Ale, ale to zjechało pełnym pędem. Kręcimy! Ale mocno, mocno!
Jedyny wolny podnośnik jest, na niego wjeżdżamy. Tu może być coś z ciśnieniem paliwa.
Ty.
No.
A ja myślę, że to jest hybryda, bo cicho chodzi.
Dobra.
A to taka...
W lewo. Dobra.
O, uwaga!
Pięknie. W prawo.
Dobra.
No i gicio. Mamy go.
Otwieramy maseczkę.
I bierz komputer. <laughs> Ja pierdolę.
Ale zjechał fajnie, tak? Że tego Porsche tam z tyłu nie było.
Marcin, a pan przyjechał i mówi, najtańszy był w okolicy, już wiesz dlaczego.
Za to wziął jakieś siano? Za tą usługę, tą usługę, że zderzaka by nie było i samochód.
Nie, zobacz na dwa. Ty, on zderzak rozwalił.
Nie, nie, to, to już żona, to już wie.
Tam pod spodem?
Nie, to, to już żona. To był jeszcze hoker w ogóle, to, to żona ściąga najpierw hoker, a dwa lata temu, a dwa lata temu ściąga cały zderzak, nie?
Dobrze, że ta żona jest.
To też do mnie dzwoni, to tyle dobrze, że jakiś facet w Jelczu był taki dosyć w porządku, że, że zatrzymał się, pojechał po taśmę, skleił jej tak, żeby dojechała do domu.
Radek, jestem ciekawy. Najtańszy w okolicy. Ile on razy go zgubił już na lawecie dzisiaj? <laughs>
Dlatego tak długo jechał. Nie, no nie ma co się śmiać z pana, wiesz.
Jak żona dzwoniła właśnie, żeby...
No nie, kurwa.
Bo nie miałem numeru do niego to...
A żona przyjedzie? Po pana? <laughs> Czy z buta?
Nie, nie, mam auto.
Aha, no tak.
Ale by było.
Nie, co tam wyszło? Nic.
Komputer poszedł do domu.
Komputer poszedł do domu. <laughs> A się wystraszył sam ten gość.
Regulacja dmuchawy jeden, regulacja dmuchawy dwa.
No to dużo żeś mi powiedział. To nie ma nic do tego odpalania.
Czyli wentylatory nie pracują.
Wentylatory to tam najmniejszy problem teraz. Większym problemem jest to, że odpali i gaśnie.
Robimy inaczej.
Dobra, ja go potrzebuję tutaj. Czekaj, odsuń się.
A jeszcze było zabawnie. Aha, bo żona dzwoniła specjalnie na stację benzynową. Bo to tego, sam, tego samego dnia było w sumie tankowane i ona już się wystraszyła, że wiem, że nie to paliwo. Ona dzwoniła specjalnie, numer transakcji podawała, diesel był zalany. <laughs> Nie, to ja tankowałem też.
Otwórz.
Nie.
Będzie brudny.
No, no nie, bo ty... Bo ty tutaj, tutaj ten filterek wymienialiście tutaj, nie?
Nie do końca.
Bo ostatnio, nie?
Nie, my nie wymieniliśmy, myśmy go tylko dokręcili.
Nie, to był taki zawalony.
Czy wymienili?
Ty pytaliście, co, kiedy był wymieniany.
Czekaj.
Myślałem, że wymienialiście.
Nie, on był nieskręcony wtedy, ciekło wszystko.
Nie, nie, nie. Ja, jak ten, to był chyba ten taki czarny
Tak?
Tak, tak, czarny, co pan mnie pytał, kiedy był wymieniony, a ja mówię, że to wymiana oleju.
jak... Tak, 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 tak.
No to chyba, że w baku mamy syf i zabija to.
A potem
Mhm. Ja usunę te błędy, dobra?
A co usuń.
Te dmuchawy.
To jakaś paczuszka jest, żeby, żeby nie zginęła paczuszka jakaś.
Dobra, panowie, to ja... A, dobra, to ja wezmę, no bo tu...
Już? Nie mam reakcji na gaz w ogóle.
A, tu jeszcze jedna ciekawostka, bo jakby co, nie?
No.
E, on ma tą klapę G L, no, no to przerost.
E, to mnie to.
A nie, nie wiem, bo żona jeździ dwa kilometry i ja zawsze jak go wezmę, jak go, jak go, jak go trochę depnę, to pierwsze co to mam taką czarną chmurę za sobą.
Dawaj filterek otworzymy. Ale tu już coś się dzieje, kurde, taki jakiś.
Jakby zapowietrzone.
Panowie, to ja, ja będę, ja będę uciekał.
Uciekać sobie, uciekać sobie.
E,
Tylko weź, Marcin, numer telefonu. Odpala, jak widzicie. Coś się dzieje z układem paliwowym. To ewidentnie coś się dzieje z układem paliwowym. Moi drodzy, przy dłuższym kręceniu, takim mocniejszym, mamy chmuraka dyma. Dyma chmuraka mamy. I będziemy szukać. Dobra, zada.
Odpalamy?
Tak. Chcę zobaczyć, jakie mam mieć zadane, a jakie chcę mieć rzeczywiste. Uuu. Mamy trzysta piętnaście. Jeszcze raz.
Długo pompuję.
Odpalaj.
Otwórzmy filtra.
Mhm. Tak, trzeba zacząć od czegoś.
Ja zapłonu zostawiam.
Nie, wyłącz. Są taki pusty. Co mnie się zdaje? No, powiada, że był zmieniany.
No, zmieniany.
Był. I filtr jest dobry. Nie ma się to co dopierniczyć.
I potrafi zatkać.
Dlaczego tak idziemy w tą stronę? Słuchajcie. Dlatego, że życie nas nauczyło. Może było to kupę lat temu, ale nas życie nauczyło, że jak przy tankowaniu coś się mogło wydarzyć.
Obróć.
Jakiś syf wejść. Dobra, chyba. Mógł jakiś syfek wejść, zatkać coś, przewód.
Coś mogło wpaść.
Tak, tylko że nie mamy już powietrza. No dobra.
Czyli tu trzeba rozpiąć.
A po co? Tu masz E G R-a. A jest to prawdopodobne E G R i D P F po prostu. Bardzo prawdopodobne, bo tak jak mówię, sam słyszałeś, pani jeździ z chrząstawy do chrząstawy, rozumiesz? To jest E G R. Jak to jest E G R, a tu jest rurka spalinowa. Pod spodem.
Na co przykręcono?
Tu, na te trzynastki.
Pewnie na jakiś... Myślałem, że na Adama jakiegoś.
Tu jest fajny dostęp do E G R-u. Życzyłbym wszystkim takiego dostępu. Życzyłbym sobie, żeby wszyscy mieli taki dostęp, tylko życzyłbym sobie jeszcze dostać, kurde, przedłużkę. To jest synek.
Jest burdelo, bo sam żeś go zrobił.
Jest. Nieprawda?
No, a kto to wziął?
Ja wziąłem łamańca, a resztę mi podałeś ty.
No dobrze, to trzeba było to później odłożyć.
No, sekunda. Nie, sekunda primo. Kto wziął zakrętarę?
Proszę?
A kto wziął zakrętarę?
No ja wziąłem, bo powiedziałem, żeby ją tutaj przynieść, gdyż ponieważ będziemy odkręcać poduszkę.
A obejma.
A łychy ja nie przyniosłem.
No i dobrze.
Więc po pierwsze primo, to nie tylko ja tam zawinił.
Poczekaj jutro.
Po co? Na co?
Jak przyjdzie, o ile przyjdzie.
O ile przyjdzie.
Kurka, kurde, nie rozpozna.
Dobra, próbuj odpalić to. Prawie.
Czyli chyba to nie to.
Nie mów, bo filtr masz przecież nie miałeś napełniony.
A, no nie był, ale nie, no pompowało się ten jak ten.
Ale ten smród tutaj jest nie tygrys. O!
No smród jest.
No, to próbuj.
Już mogę?
No. Co pan na to?
Co, tam E G R się spierdol?
No gier. Jeszcze raz poproszę. Bez. Zobacz reakcję na gaz. On wciąga tędy. Nie ma siły.
Jakby chciał.
Zatkany cały układ. Chociaż można by E G R już odkręcić, zobaczyć do niego, co?
Mhm.
Czy czasami go nie zblokowało? O.
Jak już masz poluzowane?
No mam wszystko już wyciągnięte. Go odetkaliśmy delikatnie. Słuchajcie, E G R ponoć tu jest wyłączony. Bo to auto robi tylko dwa kilometry, więc wyłączono tutaj E G R. Ale już odkręcam, to już go odkręcę całkowicie, zobaczymy, co tam słychać w nim. Mianowicie chodzi o to, że odkręciliśmy dolną rurę. Ta dolna rura jest połączona z wydechem. I zobaczcie, zaczynamy dawać mu możliwość e, ujścia spaliną. I dlatego te spaliny mają teraz którędy ujść i on zaczyna już nam pracować. No to wyłączony.
Przełącz tam. Jezus Maria. Patrz, masa.
No.
Nowy programowany. Jesteśmy w domu.
Z tabeli błędów tylko.
Słuchajcie, nie miałbym nic przeciwko temu, kompletnie, że takie modyfikacje robicie. Ja rozumiem, tak jak ten samochód, dwa kilometry do pracy i to kurde przez las. Luz, spoko. Ja nie jestem jakiś anty, anty na takie roboty, tylko jestem anty na takie roboty, że się wyprogramowuje coś z tabeli błędów i a w dupie to mam, niech ten E G R zostanie taki, jaki jest. I teraz zobaczcie. Gdyby nie to, że pan nam napomknął, że tutaj jest właśnie wyprogramowane to, to można byłoby sobie szukać, szukać i szukać, prawda? Zobaczcie teraz, ile rzeczy możecie mieć wyprogramowanych z tabeli błędów, a wasz mechanik siedzi i się głowi i troi nad naprawą waszych samochodów. Nikt o tym nie myśli. Nikt o tym nie myśli, żeby zrobić to naprawdę zgodnie ze sztuką, żeby to zrobić tak, jak się należy. Eee, może w ten weekend, czy nie w ten weekend trafi do was nagranie z Fiatem. No zobaczcie. Dochodziły już do takiego y, momentu, że może by to wyprogramować z tabeli błędów, może by to ominąć, może by to olać. Było coś takiego, było coś takiego. Jakbyśmy to olali, bylibyś...
Przechodziło to przez myśl.
Byłoby w czarnej dupie. Oczywiście. Zeszło trochę dłużej, żeby to naprawić. Trzeba było spiąć poślady, żeby to naprawić. I Punto żyje. Punto żyje tak, jak się należy i kiedykolwiek wyjdzie jakikolwiek błąd, nie ma najmniejszego problemu. Każdy mechanik sobie poradzi, ponieważ odpali komputer i przeczyta błędy. My tutaj odpalając mieliśmy błędy tylko i wyłącznie o dmuchawie. O, to ten Opel dostał tutaj strzała, boom, a oprócz tego nawet wskaźnik temperatury nie działa na desce. No, ale to już mniejsza z tym. To ma tylko dojeździć do końca roku. Coś takiego. Więc mamy go tylko i wyłącznie uruchomić. Nie mamy nic więcej robić. No ale sami powiedzcie, E G R się teraz zawiesił, więc na otwartym E G R-ze auta nie odpalicie z rana, bo oczywiście pani zatankowała, auto było ciepłe, dojechało do domu, było wszystko w porządku, a rano już nie mogło odpalić. Dochodzili już do zmysłów takich, że kurde, chyba żeśmy benzynę zatankowali zamiast diesla. Dochodzili już do przeróżnych zmysłów. A tutaj, no okej, E G R się zepsuł, tylko gdyby była ta tabela błędów, to byśmy weszli i zobaczyli, że E G R ma jakieś problemy i od razu walnęli sobie e, tutaj taką diagnozę, że coś się dzieje z E G R-em.
Jeżeli chodzi tu akurat, w tym wypadku chciałem Wam tylko nadmienić, że ten samochód mógł nie być szybko naprawiony, gdyby nie czujność klienta, który nas uprzedził wcześniej, prawda? I to nie to, że ja mam do klienta problemy, pretensje i tak dalej. Nie, absolutnie. Nie mam pretensji. Mam pretensje do tego, który to wykonywał. Bo jak najbardziej możesz wyprogramować, wyprogramuj to. Ja nie powinienem takich rzeczy mówić, ale to jest gówno, to jest ścierwo. No, to nie jest dobre dla waszych samochodów, jak najbardziej. Ale wyprogramuj to zgodnie ze sztuką. Zrób to tak, żeby to miało ręce i nogi. Wystarczyło ten E G R wyjąć, zaraz wam pokażę, i dorobić kawałek blaszki. Że nawet jak on się zepsuje, to nic się nie stanie. Mało tego, wystarczyło go tak wyprogramować, żeby napięcia nie dostał. Tak? Odkręćmy go, Marcinie. Pokażemy tutaj widzom ładnie, jak jest wyprogramowany, że on działa. Ma normalnie napięcia, dochodzą plus, minus. Widzieliście chyba. Pamiętacie Cytrynę C cztery? Też tak było. Wyprogramowanie z tabeli błędów E G R-a i siał nam takie błędy niezrozumiałe, jak w dolocie. Coś tam było, czekaj, ile? tysiąc osiemset milibar ciśnienia.
Tak, tak, było ciśnienia.
No po prostu mistrzostwo świata. No i człowiek chodził, szukał, kombinował, cudował, co się dzieje, co się dzieje. A tam po prostu wyleciała sobie tabela błędów. I niestety, ale a, jakby to powiedzieć, sprzedawcy samochodów idą też w tę stronę, że znajdą sobie kogoś, kto będzie wyprogramowywał takie rzeczy, pojedzie z tym autem na wyprogramowanie, wykupujecie to auto i się okazuje, że tak naprawdę w tym aucie jest wszystko cacy. Tylko że jak jeździcie, coś wam nie pasuje. Albo auto nie ma mocy, bo sąsiad ma takiego samego i się okazuje, że on ma zdecydowanie więcej mocy. Albo auto szarpie, jakoś tak dziwnie się zachowuje, a potem jak zaczyna właśnie mechanik szukać, nie jeden się może poddać, jak najbardziej może się poddać, bo słuchajcie, co on ma szukać? Wiatru w polu? No, po omacku może szukać. To co, ma wrócić z powrotem do króla Ćwieka, tak jak było w Syrenkach i szukać co najwyżej próbówką? No słabo jest w takim aucie, który ma pełno elektroniki, szukać probówką. A potem summa summarum wychodzi na to, że tak naprawdę jest coś wykodowane z tabeli błędów. Myślę, że na dzień dzisiejszy fajnie by było się wyposażyć chyba w taki sprzęt właśnie po to, żeby programować wasze sterowniki od nowa z powrotem tak jak się należy i naprawiać auta tak jak się należy. O, coś takiego. No dobra, wyciągamy E G R i zobaczymy, co się z nim dzieje. Okej, masz. <laughs> E G R tylko plus minus i koniec. I jest, będzie zamieniał się tylko ten plus minus. Zamknij, otwórz. No dobra, no to daj mi to. Wyłącz zapłon, włącz, czy tam włącz, wyłącz, cokolwiek, bo zaraz się okaże, że ten E G R działa, ale się blokuje.
No, E G R jest zepsuty, ale coś buczy w nim w środku. Jak go czuję, to buczy.
Poczekaj, weź mi tam jeszcze wykręcić trzeba.
Poczekaj jeszcze chwilunia. Nie mogę ci jeszcze wykręcić.
To ja nie mogę wynieść.
Jak ci się podoba?
Picabello.
Z nierdzeweczki.
Ale mianuję cię na przykręcenie, bo kurwa, żeby mi uszczelka nie uciekła tam. <laughs> Bo nie chce mi się znowu szukać i godzinę czasu.
Która uszczelka? Ta? Ci nie ucieknie, bo nakręcasz śrubę na nią.
No.
Zobacz, że tamta uszczelka nie jest okrągła, ona specjalnie trójkątna. Źle to zrobiłeś. Wkręć to najpierw. Tamtą uszczelką na... O, tamtą uszczelkę później. Gdzieś dwie śrubki poleciały, a widzę jedną. No i to jest dobre. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, podkładka wykonana.
Jak, przecież dałem ci dwie.
Przy takim wyprogramowaniu, no dałeś, ale gdzieś jedna poleciała. Jeszcze. Dwie poleciały. Musi, musi być gdzieś pod autem chyba. No jest tam pod autem, widzisz ją? E, to, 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 to.
O.
Słuchajcie, e, wszystko dobrze, spoko, że wyprogramowane. Tylko ktoś, kto wyprogramowywał, ja wiem, można takie blaszki kupić sobie gdzieś na Allegro, one kosztują pięćdziesiąt złotych. Ale strata czasu dla nas, tak? Strata czasu, strata czasu?
Te.
Strata czasu dla nas. No, zrobiliśmy se swoje. Mieliśmy dzisiaj taką wenę, słuchajcie, żeby robić dzisiaj swoje części.
Najważniejsze w tych częściach jest jedno.
Żeby działało.
Nie jest to Made in China.
<laughs> No właśnie, mamy tak dosyć Chińczyków, że stwierdziliśmy, że będziemy swoje części wykonywać.
Domknąłeś?
Chyba coś tak trochę ciągnie, co? No tak się do fotela przytuliłem z tyłu. Co do chrzą... No, jedź. Do Chrząstawy jedziemy?
O co?
No nie wiem. Po pana? No, sprawdźmy, czy nam odpali. Ho, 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 panie. Śmiga jak ta lala. Przekazuj. Nie za dużo, bo to wiesz, zimne, no nie? Dobra, śmigają autka jak nic. To jest to, oczywiście. V osiem. Jest jeszcze prawdziwa motoryzacja na tym świecie.